Ciekawe, czy to będzie słychać. Pora na mały disclaimer. Jeżeli nie widzieliście pierwszej części filmu, to serdecznie do niej zapraszam. Jest ona podlinkowana pod filmem. Znajdujemy się w mieszkaniu, które ma 35 m2. Mam wykonać w całości nową instalację elektryczną, włącznie z szafką licznikową, podłączyć wszystkie gniazda i na koniec wykonać pomiary.
O, <clears throat> się włączyło nagrywanie. Dzień dobry, witam serdecznie. Nowy dzień, nowy ja. A remont ciągle ten sam. Dziś dzień trzeci. Zaczniemy sobie od zrobienia nowego gniazdka z bezpiecznikiem na kabelku, z którego będziemy teraz załączać wszystkie urządzenia budowlane i dzięki temu będę mógł rozpruć już resztę istniejącej instalacji elektrycznej bez obawy o to, że przetnę gdzieś kabel. To działajmy. No i gniazdko gotowe. Co bardziej spostrzegawczy widzowie mogli zauważyć, że mamy tutaj jednofazowy licznik. WLZ przychodzi jednofazowy, a ja tu mam oznaczone, że robimy indukcję. Otóż jest to robione na przyszłość z tego prostego względu, że nigdy nie wiadomo, za, nie wiem, 2-3 lata,
A niech będzie i za 10.
Spółdzielnia wymieni pion i wtedy podpinamy tylko inne przewody i mamy ogarnięte wszystko. Na razie będzie spięte jednofazowo, ale będzie tak przygotowane, żeby można było szybko i praktycznie przy dosłownie zerowym koszcie, bo trzeba wymienić ogranicznik mocy i szyny, i mamy instalację trójfazową. Moim zdaniem w starym budownictwie ma to jak największy sens, bo koszt pociągnięcia takiego przewodu w porównaniu do wymiany całej instalacji jest naprawdę marginalny. Jak chodzi o ceny sprzętu, to różnicówka trójfazowa jest odrobinkę droższa. To samo tyczy się jednego ekstra wyłącznika B16, a mamy ogarnięte w tym momencie wszystko na przyszłość. Elektrykę zawsze robi się na przyszłość. To się wymienia uczciwie z raz na 40-50 lat. Więc skoro i tak widzieliście, jak wygląda całe mieszkanie, czemu nie zrobić tego od razu też przyszłościowo i zaplanować, że będzie więcej urządzeń, będzie większy pobór mocy i zaplanować od razu instalację pod trzy fazy, bo one na 95%, dobra, nie jestem w stanie podawać procentów, ale no w większości miejsc jednak te trzy fazy się stopniowo zaczynają pojawiać, bloki są modernizowane, skrzynki są wymieniane, więc moim zdaniem jest to tylko kwestia czasu. Czemu nie być na to przygotowanym od razu?
Tak, żeby potem po wprowadzeniu się do mieszkania nie musieć nic kuć, tylko mieć wszystko po prostu przygotowane. Wygląda, jakby nic się nie zmieniło, ale są porobione otwory pod USMP. Mamy zrobione podejście z tej strony, utknęło mi wiertło. Muszę wymyślić sposób, jak je stamtąd wyciągnąć. Tu mamy zrobiony drugi odwiert, tam jest kolejna dziura na wylot. Tu jest taka jebucko wielka dziura na wylot.
I są też średnie i mniejsze i całkiem małe. No wow, gratulacje, zrobiłeś trochę otworów. Pora brać się do roboty. Wybruzdujmy więc ściany, tam gdzie wolno, czyli te, które nie są z żelbetu. Pora też wtarabanić się ze zbyt dużą drabiną, żeby podwiesić przewód na suficie. Tutaj tynku praktycznie nie było w ogóle, była tylko farba. Stąd też przewód idzie prosto po ścianie, bez bruzdowania. Oczywiście mówiąc po ścianie, mam na myśli po suficie. Potem oczywiście ten przewód zostanie przeze mnie zagięty, a na razie wisi on sobie jak makaron. Jeżeli chodzi o prowadzenie przewodów do oświetlenia po suficie, wyznaję dwie zasady. Najczęściej podwieszam je w ten sposób jak tutaj, czyli schodzę do punktu blisko łącznika i staram się trzymać kątów prostych. Czasami jednak w zależności od tego, jak wygląda sufit, jak wygląda pomieszczenie, gdzie jest łącznik i tak dalej, zdarza mi się prowadzić go przez sufit całkowicie po skosie do lampy. Obie wersje moim zdaniem są całkowicie dopuszczalne.
Wygląda to mniej więcej tak. Tam mamy do włącznika, tu cyk, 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 w miarę w prostej linii.
A teraz moja najmniej, absolutnie najmniej ulubiona czynność. Jak widzicie, mam tutaj peszle z pilotem. Natomiast ze względu na to, jakie to jest mieszkanie, jak były prowadzone przewody i tak dalej, i tak dalej, zdecydowałem się na przewody płaskie, czyli YDYP w podwójnej izolacji. I teraz właśnie taki przewód muszę przeciągnąć przez peszla. Nie jest to idealne rozwiązanie, co zresztą widać i namęczyłem się z tym sporo. Jest to mega denerwujące, zwłaszcza jak pracuje się w pojedynkę. Mam kilka swoich patentów, żeby życie było łatwiejsze, ale i tak jest to wrzut na dużych peszlach, małych peszlach i różnego przekroju przewodach. Wykonałem sobie też tymczasowy wizjer obok drzwi. Bardzo się on przydaje w codziennym użytkowaniu. Sufit jest już zrobiony, podłoga też jest już przygotowana pod przeciąganie przewodów. Część przewodów jest już osadzona w puszkach, jak na przykład ten. Przechodziłem sobie pięknie na drugą stronę.
I zasuwa tutaj prosto do lampy. Tam, gdzie mi się udało, pościągałem tapetę w miejscach, gdzie będą prowadzone przewody do puszek. Ale właśnie w tym miejscu chciałem powiedzieć, takie rzeczy musimy sobie wkalkulować w koszt usługi, bo nikt inny tego za nas nie wykona, a pół godziny tu, pół godziny tam i schodzi nam pół dnia na ekstra rzeczy, których normalnie moglibyśmy nie wziąć pod uwagę.
Dzień dobry, witam. Dzień numer 5. Czwartego dnia miałem taki zapierdziel, że nie miałem kiedy nagrywać, ale udało mi się ogarnąć przewody i nawet częściowo już je zabetonowałem.
Teraz akurat mieszam gips do puszek, a nie beton. Czy ja już mówiłem, że nienawidzę gipsu z całego serca? Chyba już mówiłem.
Dziś dużo się dzieje. Osadzamy skrzynkę, w sensie osadzam skrzynkę, osadzam rozdzielnicę.
Nie mam pojęcia, dlaczego wielokrotnie używam liczby mnogiej, tak jakbym był nie wiadomo jak wielką firmą elektryczną.
Osadziłem ostatnio puszki. O, tu osadzone, ale kabel wystaje. Trzeba się teraz przekuć przez gips i go osadzić z powrotem.
Jeżeli interesuje Was wymiana skrzynek licznikowych jako osobna usługa, to na moim kanale YouTube znajdziecie film, na którym wykonuję w jednym filmie dwie tego typu usługi w dwóch różnych mieszkaniach. Jak widzicie tutaj na dole dziury otworu, dokładnie nad domofonem, mam tam powkładane kartony i staram się wyciągać jak największe kawałki, żeby sąsiadom na dół nic nie leciało, ale i tak jest to dość niewdzięczna do wykonania usługa, która musi być zrobiona. Przewierty do puszek zrobione, pora teraz powkładać przewody. Na ogół do puszki wchodzą dwa przewody, jeden jest zasilaniem, drugi jest odejściem na kolejne przewody. W związku z tym dlatego tutaj mamy dwa. Zawsze stosuję przewody 3 razy 2,5 mm kwadrat. Czy zdarzało mi się trafiać w mieszkaniach, gdzie nawet deweloper kładł 3 razy 1,5? Oczywiście. Czy jest to za mało? Tak, zwłaszcza do kuchni. Szczególnie jak jest zabezpieczone B16. Najczęściej tego typu sytuacje trafiałem w blokach z początku lat 2000. Teraz jest już trochę lepiej pod tym kątem.
Rozdzielnica czeka. Część gniazd ma już obrane przewody. Będzie można za niedługo mierzyć, łączyć.
i ogarniać druczki.
Ponieważ jest to dość stary materiał, przeleżał się na najpierw jednym telefonie, potem jednym dysku, drugim dysku. To przy montażu drugiej części, którą Wam obiecałem, a bardzo przy okazji dziękuję za komentarze, okazało się, że nie mam filmu, nie mam ujęcia, na którym składam rozdzielnicę. O! Mucha. Potem jeszcze są wykonywane pomiary. Natomiast samego składania rozdzielnicy niestety nie mam. Obiecuję, że w jednym z przyszłych filmów nadrobię to i pokażę Wam, jak wyglądają złożone przeze mnie rozdzielnice. Dalej mucha. Jak wygląda złożona przeze mnie rozdzielnica. Natomiast na koniec tego filmu będziecie widzieć pomiary, a zaraz po tym ujęciu pokażę Wam, jak wygląda mniej więcej taki protokół pomiarowy z mieszkania. Przesunąłem publikację tego materiału wideo, żeby dograć ten fragment. Mam nadzieję, że lepiej zilustruje Wam on, jak mniej więcej wyglądała szafka licznikowa i rozdzielnica. Niniejsze materiały nagrywałem naprawdę późno, w związku z tym za chwilę usłyszycie, że szafkę licznikową nazwałem rozdzielnicą. Mam świadomość tego błędu, jednak go zostawiam. Dla skończenia tego materiału w jakkolwiek krótkim czasie, ile można to tak nazwać. No więc musicie wyobrazić sobie coś takiego. To jest nasza ściana, tutaj mamy szacht. Po wykuciu odpowiedniego otworu do środka zmieściła się rozdzielnica. Rozdzielnica, do której można włożyć trzyfazowy licznik. Do tej oto rozdzielnicy poszedł nam rozłącznik, przepraszam, ogranicznik. Już Wam pokażę. Zróbmy sobie to zbliżenie. Poszedł ogranicznik mocy, rozłącznik izolacyjny do rozdzielnicy, punkt podziału PEN oraz wiadomo licznik.
A pod spód zmieściła się rozdzielnica na 2 razy 12 modułów, więc całość wyglądała mniej więcej w ten sposób. Czyli mamy szafkę, osprzęt, licznik, a pod spodem mamy już rozdzielnicę, gdzie było RCD oraz pozostałe moduły i na końcu dzwonek. I tak to mniej więcej wyglądało. No, ale co w międzyczasie zrobiłem?
No i część gniazd tutaj jeszcze nie, ale tu już jest założone. Tu jest założone, tu jest założone. No, to trzeba puszkę specjalną. Tu jest założone, tu jest przygotowane gniazdo, nie wiadomo jeszcze, gdzie to będzie osadzone. Co dalej? Łącznik światła nam tam został jeden do zrobienia. Tutaj drugi do zrobienia. Tutaj już jest założony. Tam jeszcze brakuje gniazdek, ale przewody są już poobierane, przygotowane. Łazienka. O. W łazience już jest zrobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystkie będą hermetyczne. Także myślę, że
Dla osób, które pytały mnie w poprzednim filmie, jakiego odkurzacza używam, macie tutaj, albo w innym filmie? Dla osób, które pytały mnie, jakiego używam odkurzacza, tu macie jeszcze fabryczne pudełko z odkurzacza z napisem, z modelem. Czy polecam? Zależy do czego. Za te pieniądze coś tam odkurza. I to by było na tyle w tej wyczerpującej recenzji odkurzaczów budowlanych. Po więcej zapraszam nie do mnie.
No, na środku jest jeszcze niezłe pobojowisko. Muszę spakować plecak, bo w poniedziałek jadę w inne miejsce też porobić rzeczy.
No ale kilka dni minęło, doszły wszystkie gniazda, wszystkie łączniki oświetlenia, doszła aparatura modułowa w rozdzielnicy, wszystko zostało połączone i czas na pomiary. To urządzenie, które trzymam sobie na szyi, dotykam tam sobie sondami magnetycznymi różnicówki w tym momencie.
Nie? Co ja mierzę? RISO. Dotykam sobie, no w sumie też może być różnicówki. To urządzenie to miernik do instalacji, do pomiarów instalacji elektrycznych. Czy się przydaje? Tak. Moim zdaniem każdy elektryk powinien po sobie instalację zmierzyć. W końcu czymś musimy się wyróżniać na tle pozostałych firm, które wykonują usługi elektryczne, choć często nie mają do tego uprawnień. W końcu ktoś zatrudnia elektryka po to, żeby zrobił swoją robotę zgodnie ze sztuką, zgodnie z normami, porządnie i żeby mieć pewność, że wszystko będzie działać przez lata, jest zrobione po prostu uczciwie. A co mierzy się podczas takich pomiarów? Mierzy się wszystkie przewody, które idą do gniazd, wszystkie obwody oświetlenia, sprawdza się to, czy działa różnicówka, która jest założona. Generalnie mierzy się całą instalację elektryczną, która została wykonana i czy została prawidłowo spięta. Tutaj mamy rzut mieszkania, czyli cała instalacja elektryczna, jaka została od nowa wykonana. To jest jedna z części protokołu. Tutaj mamy pomiary impedancji pętli zwarcia zabezpieczeń konkretnych w danych gniazdach i tak dalej. Tutaj mamy opis rozdzielnicy i do tego przychodzą jeszcze takie naklejki. Nie będę Wam pokazywał całego protokołu pomiarowego, bo nie na to czas i miejsce, ale klient dostaje naprawdę spory plik dokumentów do całości. Wszystko jest posprawdzane od A do Z. No i przede wszystkim jak otworzy rozdzielnicę, to wie, który bezpiecznik wyłącza który obwód gniazd czy oświetlenia. Czyli reasumując, za co który bezpiecznik jest odpowiedzialny. To to jest ta część, w której się żegnam. Więc polecam swoje usługi i serdecznie pozdrawiam z Krakowa, artysta elektryk.pl.